Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić świąteczną gwiazdkę z papieru. Przygotujcie sobie bloki rysunkowe, mogą być kolorowe, białe, talerzyk, ołówek, nożyczki, klej i kawałek wstążki. Zaczniemy od odrysowania koła, posługując się talerzykiem i ołówkiem. Wyrysowane kółeczko musimy wyciąć nożyczkami. Narysujemy sobie drugie, które będzie potrzebne do zrobienia gwiazdki. Wycinamy go również nożyczkami. Wycięte kółeczko składamy na pół. Raz, dwa i trzy. Teraz nożyczkami wytniemy sobie trójkącik. To będzie wierzchołek gwiazdki. Będzie wyglądał tak. Złożony. Jeszcze będziemy wycinać elemenciki nożyczkami. Mogą to być trójkąciki, mogą to być półkola. Im więcej tych elementów, gwiazdka będzie ciekawiej wyglądała.
Rozkładamy naszą gwiazdkę. I będziemy przyklejać do kółeczka. Po przyklejeniu gwiazdki możemy sobie delikatnie zrobić dziureczkę nożyczkami i przez tą dziureczkę przeciągnąć wstążkę. Wiążemy węzełek. I gotową gwiazdkę możemy sobie zaczepić. Można ją również powiesić na choince.